Niedawno pokazywałem Wam funkcjonalność Factory Design Suite, czyli narzędzia, które pozwolą zaprojektować całe linie technologiczne od layoutów 2D aż po ich wizualizację. Dzisiaj chciałem pokazać aplikację, bezpłatną aplikację, która pojawiła się niedawno na labs.autodesk.com, która rozszerza jeszcze bardziej funkcjonalność Factory Design Suite. W jaki sposób? Zobaczcie, po zainstalowaniu pojawia Wam się nowa zakładka w menu wstążkowym, no i aplikacja Run Factory.Modz(). Ale zanim ją uruchomimy, zobaczcie, co możemy zrobić. Dodatkowo pojawia nam się w bibliotece asetów, czy powiedzmy elementów bibliotecznych właśnie Factory, pojawia się nowa zakładka, czy nowy folder. Folder, w którym znajdują się różnego typu elementy, które za chwileczkę Wam pokażę, ale też klasyczne elementy, takie jak chociażby no, takie same, wydawałoby się, można powiedzieć, takie same elementy biblioteczne, na przykład podajników, jak w przypadku standardowych dostarczonych Factory Design Suite. Z czym się te elementy różnią? Za chwileczkę zobaczycie. Zobaczcie, dodatkowych elementów, które mamy, które możemy zdefiniować, mamy tutaj w elemencie bibliotecznym takie elementy jak na przykład kontener różnego typu, generatory, palety. Zobaczcie, biorąc taki element jak na przykład generator, mogę go na przykład bez problemu przyczepić do naszego elementu. Co to tak naprawdę ten generator nam daje? Zobaczcie, jeżeli sobie w tym momencie kliknę na ten generator, to w właściwości tego generatora widzę, że mogę na przykład ustawić czas generowania elementów na przykład co jedną sekundę i chciałbym, żeby element czy generator generował nam materiały czerwony, zielony oraz niebieski. Co to znaczy? Zobaczcie, jeżeli uruchomię teraz aplikację Factory Run Factory.Modz(), program nam jak gdyby przychodzi do środowiska takiego wizualizacyjnego naszego elementu. Jeżeli teraz uruchomię nasz element, naszą animację, widzimy, że program dokonuje animacji automatycznie przepływu naszych elementów po podajnikach. Zobaczcie, co się dzieje nagle. Jeden z podajników jest ustawiony niestety na złym kierunku, co powoduje, że pojawiają się zatory, więc musimy w jakiś sposób to naprawić. Zobaczcie, wchodząc tylko w jeden z podajników, ten, który jest akurat czarną owcą, zmieniamy kierunek do przodu. I już w tym momencie, jeżeli uruchomię aplikację, to w tym momencie już takich problemów nie będę miał. I widzimy, elementy ładnie nam przechodzą, jeden za drugim. I niestety mamy kolejny problem, no nie zatrzymał się na palecie, nie mamy tu żadnej podłogi, więc elementy, no fizyka tak działa, że pod spodem nic nie ma, więc automatycznie spadają. Co można zrobić w tym przypadku? No, mam tu kolejne elementy, które pozwalają nam w jakiś sposób zapanować nad chaosem, który mógłby powstać, gdybyśmy odpowiednio nie zaprojektowali czy zaprogramowali tej naszej animacji. Zobaczcie, mamy takie narzędzie, które nazywa się na przykład Sink. Sink jest to taki specjalny czujnik, który po przyczepieniu będzie wykonywał odpowiednie operacje. Załóżmy, że przyczepię go gdzieś w tym miejscu.
Podobny czujnik przyczepię jeszcze tutaj do tego elementu. Za chwileczkę nam się tutaj też przyda, żebyśmy nie mieli dużego bałaganu. I tak samo jeszcze do tego jednego tutaj elementu przyczepię, do tego podajnika. OK. Każdy z tych elementów może służyć, mieć różne role. Zobaczcie, jeżeli kliknę na takie jego właściwości, widzimy, że domyślnie element będzie konsumował elementy, czyli będzie powodował, że dany towar, który tu przyjdzie do niego, będzie znikał. Możemy też na przykład też przekazać go do, związać funkcję procesu, czyli możemy kazać, żeby na przykład element został poddany obróbce i wysłany do jakiegoś urządzenia, lub też opcja teleport, czyli teleportacja. W tym przypadku będziemy jej wykorzystywać i będziemy chcieli, żeby elementy były teleportowane na naszą paletę. Paletę bierzemy nazwę po prostu z przeglądarki, czyli dokładnie tą nazwę, którą tu widzimy, wystarczy wpisać do tego naszego sensora. Ten sensor, czyli ten element też przełączymy na tryb procesowy, nie procesu, tylko teleportacji. I też niech on teleportuje nam na paletę pierwszą. No i został nam jeszcze tylko ten elemencik. W tym przypadku będziemy chcieli, żeby teleportacja też następowała, ale żeby następowało już w tym momencie przerzucenie na paletę numer 1, na paletę numer 2, przepraszam, na paletę 2. No dobrze, mamy elementy zdefiniowane. Możemy spróbować teraz zobaczyć, jak nasza animacja czy symulacja procesu przepływu materiału będzie wyglądała. Uruchamiam znowuż aplikację Modz. Uruchamiamy po kolei produkcję. No i widzimy, że elementy idą i w tym przypadku, gdy dochodzą do sensora, sensor automatycznie teleportuje te elementy do jakby magazynu, czy tej naszej palety buforowej, na której będą gromadzone kolejne elementy. No dobrze, mamy te elementy zrobione, ale widzimy, że tutaj przydałby się w jakiś sposób zastosować jeszcze troszeczkę więcej inteligencji. Mamy tutaj rozwidlenie. Co zrobić, żeby elementy nastąpiło sortowanie elementów? Załóżmy, że będziemy mieli tylko do czynienia w tym przypadku z elementami czerwonymi i niebieskimi. Wejdźmy jeszcze sobie na chwileczkę do generatora. Zdefiniujmy, że tym razem generator ma nam generować tylko i wyłącznie elementy czerwone i niebieskie, red and blue. I dodatkowo zobaczcie, na liście elementów tutaj w bibliotecznych Factory.Modz() mamy coś takiego, co się nazywa Smart Pusher. Smart Pusher to jest nic innego jak taki inteligentny separator czy segregator. Ustawiamy go w odpowiedni sposób, czyli wstawiamy na naszą linię. Mówimy dalej, wchodzimy w jego właściwości, że ma reagować tylko i wyłącznie na elementy niebieskie. No i siłę uderzenia ustawmy może na 7 jednostek. Pudełka są lekkie, więc nie będziemy trzeba zbyt mocno ich uderzać, żeby nie wyskoczyły w ogóle z naszej linii podajników. Uruchamiam ponownie animację.
I zobaczcie, idzie czerwone pudełko, nic się nie dzieje. Pojawia się niebieskie, natychmiast nasz segregator reaguje w odpowiedni sposób, przekazując elementy w odpowiednie miejsce. No dobrze, mamy te elementy zrobione, ale zobaczcie, tutaj nie bez powodu mam też narysowanego, czy wstawionego robota, bo wśród elementów bibliotecznych jest też robot. Zobaczcie, możemy też wykorzystywać robota do wykonywania odpowiednich operacji. Przede wszystkim no, musimy tu wygenerować jakieś elementy. Załóżmy, że będziemy generować elementy czerwone. Czyli najpierw weźmy generator, wstawmy. Generator będzie w tym miejscu umieszczony. Ten generator będzie na przykład co może 2 sekundy generował nam element w kolorze czerwonym. Dobrze, mamy elementy zdefiniowane. Kolejny krok. Zobaczcie. Będziemy potrzebowali, jeżeli wejdziemy w właściwości robota, widzimy, że robot ma tutaj zdefiniowane parametry. A, to już z moich poprzednich ustawień jeszcze są pamiętane, więc będę musiał je skasować. Dobrze. Tak, czyli do naszego robota musimy przypisać generator, czyli co będzie element, robot ma łapać? Robot ma łapać nam elementy, które będą generowane przez generator 2. Zgadza się. No i z drugiej strony robot musi w jakiś sposób zareagować. Skądś musi wiedzieć, że element znalazł się w jego polu odbioru. I mam tutaj na przykład kolejną opcję, która nazywa się czujnikiem liniowym. Czyli taki czujnik pewnie laserowy, który być może możemy gdzieś tutaj umieścić na naszym modelu, ustawić jego położenie i powiedzieć, że robot ma reagować na właśnie ten sensor liniowy, czyli line sensor 1. Musimy przepisać tylko nazwę. I to wszystko. Zobaczcie, robot dodatkowo jeszcze ma tutaj funkcjonalność, ma wiązania, czyli dla podniesienia i dla złapania i dla upuszczenia elementu. Zobaczcie, wiązanie mate 1 ma być końcowa wartość 60, początkowa minus 60. Co to odpowiada? Jego wychyleniu po prostu, które za chwileczkę zobaczycie, czyli wychyleniu po prostu w lewo minus 60, w prawo 60. W ten sposób możecie zdefiniować po prostu jego graniczne położenie, czyli właściwości, czyli ustawienia pozycyjne wiązań zespołu. No dobrze, mamy element nasz zdefiniowany. Zobaczmy w takim razie, jak ta nasza fabryczka w tej chwili, czy powiedzmy linia technologiczna będzie działała. Uruchamiam ponownie aplikację.
Widzimy, robot łapie i przestawia nasze elementy na odpowiednią półkę. Jak widzicie, aplikacja niezwykle prosta w użyciu. Jedyne, co musicie zrobić, to zaprojektować sobie swoją linię technologiczną, przepływ danych, czy przepływ towarów, który będzie się odbywał, zdefiniować odpowiednie sensory, czy ustawię czujki, które będą reagowały. No i możecie zobrazować po prostu waszą linię technologiczną po prostu w sposób bardzo wizualny. Zamiast tych czerwonych pudełek można też zdefiniować własne jakieś elementy, części i podpiąć je po prostu odpowiednio do generatora, przez co tak naprawdę będzie generowane na przykład pudełko czy jakiś element o waszym kształcie będzie poruszał się po waszej linii technologicznej. Mam nadzieję, że spodobała się Wam ta aplikacja. Mi się bardzo podoba. Jest bardzo prosta w użyciu, naprawdę bardzo przyjemnie się nią można posługiwać. No i można tak naprawdę, wydaje się, że to jest z jednej strony zabawa, ale z drugiej można tak naprawdę zaobserwować, co się będzie działo na naszej linii technologicznej przy podaniu odpowiednich czasów po prostu, czy przy przepływu towarów, czy chociażby, jak widzimy tutaj, magazynowania elementów. Mamy dwa razy więcej czerwonych pudełek, widzimy, kiedy która paleta będzie się szybciej zapełniała. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.